Dzień dobry, witajcie w poniedziałek. Zapraszam na przegląd sklepowy do Biedronki. Wszystkie produkty Eden 2 plus 1 gratis. Żele pod prysznic od Nivea 1 plus 1 gratis. To są te duże, 750 ml. One są po 25,50. Ta promocja trwa do którego 31 stycznia. Klocki, zobaczcie, zestaw klocków. I teraz cena, aha, dwie są ceny, jedne są po 20, czyli pewnie te mniejsze zestawy po dwie dyszki, a te większe zestawy są po 70, już Wam pokazuję. To są takie o. Lampka dekoracyjna 25 zł. I tutaj też mamy różne do wyboru. Taka kostka, tutaj jakaś piramidka taka jest. Bidon motywacyjny 20 zł. On ma 1000 ml. Też są różne dostępne opcje kolorystyczne. Tu są takie różne naczynia na deskach, zobaczcie. Jakieś tam do serwowania serów i tym podobne, po 15 zł. Tutaj zobaczcie. Dwie deseczki takie małe. Dzbanek z zaparzaczem 30 zł. Tutaj mamy wersję z serduszkami, ale też jest taka, zobaczcie, taka. Albo coś takiego, ten jest taki wyższy. Także wszystkie te dzbanki po 30 zł. Zobaczcie, jakie ładne zeszyty za 13 zł. To akurat w krateczkę. Tutaj zeszyty są Oxford za 5 zł. Tu jeszcze są, zobaczcie, takie koło zeszyty. Tylko patrzę, jaka cena. Wydaje mi się, że to jest cena 6 zł. Wiecie co, te koło zeszyty są po 15 z tego, co mi tutaj wychodzi. Chociaż nie, bo tutaj są też większe takie. Zaraz tak, ten jest 80-kartkowy, to nie. Najlepiej sobie sprawdzimy. Czyli jednak te są po 15. Mnóstwo różnych cen i człowiek się, widzicie, zakręcił. Co tu jeszcze mamy? Farby plakatowe po 18. Klej w płynie plus klej w sztyfcie. To będzie ten zestaw. 10 zł. Kredki ołówkowe to są takie chyba trójkątne. Trójkątne, dwustronne. I one kosztują ile? Tutaj 20 zł. Sztuczny bukiet róż 20 zł. Takie o.
Też kolorowo tutaj. Tutaj są jeszcze, zobaczcie, takie rzeczy. Lampeczki, dekoracja LEDowa, 10 LEDów serduszkowych. Po 8 zł są te lampeczki, kolor różowy albo czerwony do wyboru. Tu jest jeszcze taka lampka, zobaczcie, w kształcie serca i ona kosztuje 10 zł. Tu jest jeszcze taki napis podświetlany i ten napis kosztuje 13. Tutaj jest też ramka na dwa zdjęcia i ta ramka, już Wam szukam ceny, też 13 zł. Tu jeszcze jest taka do wyboru. Poduchy. Zobaczcie, jakie fajne. I teraz poduszka dekoracyjna walentynkowa, 25 zł. Tu mamy w takie wisienki, w serduszka. Tu jest jeszcze taka włochata w kształcie serca, też fajna. Kocyk dekoracyjny. On ma też wzór w serca. Wymiar 150 na 200. I cena, tu nam się cena, zobaczcie, zakryła i zaraz ją spróbuję odsunąć, zerknąć. 40 zł. Te kocyki są jeszcze w kolorze różowym też. O. Te są z kolei w jakieś kokardki. Tablica magnetyczna 28, taki planer.
Mówisz Biedronka.
I jeszcze jest też taka tablica magnetyczna, troszkę większa. O, zobaczcie. 28. Tu jest jeszcze taki miś z różyczek i on kosztuje 30. I moi drodzy, tylko w dniach 26-29 stycznia artykuły przemysłowe, tekstylia, zabawki, książki 2 plus 1 gratis. Przy zakupie 3 promocyjnych produktów wtedy jest rabat. I znicze 2 plus 2 gratis, wtedy jest po 6,50 za sztukę, tak to wychodzi. No i tutaj mamy czas palenia 40 godzin. A zerkniemy sobie jeszcze na książki. Zanim powiesz żegnaj, 40 zł.
Psy rasowe, wybór, opieka i rasy. Cena 32 zł. 365 pomysłów antystresowych. Do kolorowania? Chyba tak. 20 zł. Zobaczcie, tutaj są jakieś cytaty i plus rysunki do kolorowania. Sztuka budowania trwałych i wartościowych więzi w rytmie relacji. Cena 20. Bezkarny Remigiusza Mroza. 40 zł. A tu fantastyczne stworzenia. Pokoloruj pola i odkryj obraz. Na takiej zasadzie o. 25 zł. Dom. I tutaj mamy 40 zł. Kochanek śmierci. Cena 20. I tu jeszcze córka zegarmistrza. 40 zł. I tak jak Wam wcześniej mówiłam, książki też są objęte promocją, w sensie <clears throat> 2 plus 1 gratis, także można sobie coś tam popatrzeć, wybrać, bo naprawdę jest w czym wybierać.
Mówisz Biedronka, masz niskie ceny. Mówisz niskie ceny, masz Biedronkę.
A jak ktoś chce masełko, to jest w promocji 3 plus 3 gratis, masło ekstra polskie. Wtedy wychodzi po 3,50 za sztukę przy zakupie 6. I to by było wszystko, jeśli chodzi o nowości poniedziałkowe. Ja Wam już, kochani, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Widzimy się jutro.